Ja prowadziłam pani leczenie, pani dzisiaj prowadzi wywiad.
Poszłam do jednego ortodonty tam u siebie w okolicy, ale mi się nie spodobało to, co usłyszałam po konsultacji. Jak mi powiedzieli, że mi chcą ciąć żuchwę, to powiedziałam do widzenia.
Pani Marta usłyszała wcześniej diagnozę i plan leczenia obejmujący operację na żuchwie, która nie rozwiązałaby problemu pacjentki. Ruchomość zębów i ubytek kości mogłyby spowodować utratę dolnych zębów w trakcie leczenia ortodontycznego.
No tutaj na korzyść Stomo to jest to, że właśnie doktor Ania wzięła to pod uwagę. Ja się dopiero tutaj dowiedziałam, że są pewne konsekwencje, które mogą się wydarzyć, ale nie muszą.
Doktor Ania podjęła się leczenia wady zgryzu, która na pierwszy rzut oka wymagała operacji, ale po konsultacji okazało się, że możemy podjąć inne kroki.
I to była też taka sugestia doktor Ani, że w moim przypadku lepsze by były te nakładki.
Zespół specjalistów, periodontolog oraz ortodonta zastosowali tak delikatne siły, które oprócz wyprostowania zgryzu poprawiły stabilność zębów i wykluczyły ryzyko ich utraty. A jaki jest efekt?
Przy tym leczeniu nakładkami efekt jest bardzo zadowalający i mnie się podoba. Ładnie się <laughs> wygląda, to na pewno.
Jak ocenia Pani tę decyzję podjęcia się w ogóle leczenia ortodontycznego?
Bez używania brzydkich słów? Bardzo dobrze. No, lepszej decyzji nie mogłam podjąć.